Porównywalny do tego dzisiejszego. E, I chcę Wam powiedzieć, że to był początek drogi. Początek drogi do wymarzonych studiów, a potem do wymarzonej kariery zawodowej, ale także prywatnego życia. Życzę Wam dzisiaj powodzenia, nie tylko dzisiaj, również podczas innych dni, kiedy będziecie przystępować do zdawania matur.
Julia Matysik i jestem maturzystką pierwszego liceum ogólnokształcącego w Głogowie. Najbardziej się boję polskiego, angielski jestem totalnie wyluzowana.
Czy dobrze spałaś?
Nie.
<laughs> Kto się bardziej obawia, ty czy rodzice?
<laughs> Myślę, że bardziej rodzice, ale też są tak e, spokojnie nastawieni do tego.
Szczerze, dużo się uczyłaś?
Nie. <laughs>
Czego się życzy?
E, powodzenia na maturze i połamanego długopisu.
Olek Karbownik.
Jakiego przedmiotu się boisz?
Najbardziej z rozszerzenia fizyki, no z podstawy polskiego.
A z czego jesteś najlepszy?
Z matematyki.
Dobrze dzisiaj spałeś?
No, tak średnio szczerze.
Kto się bardziej denerwuje, ty czy rodzice?
Rodzice, myślę.
Czego życzyć?
Połamania piór.